Zechcieliście Państwo przybyć na kolejne niezwykle ważne wydarzenie na Kilińskiego 9. Powoli, jak sądzę, punkt ten staje się ważnym punktem kulturotwórczym na gruncie miasta Katowic.
Tutaj to sala tak zwana, przez nas nazywana salą podsłuchów. Prezentujemy tutaj wspomniane już wcześniej podsłuchy przewodowe, bezprzewodowe. Jednocześnie ona ma charakter multimedialny. Na czterech stanowiskach komputerowych mogą Państwo usłyszeć fragmenty podsłuchów zarejestrowanych przez Służbę Bezpieczeństwa, które zachowały się w naszym archiwum. Są to podsłuchy, które pochodzą z cel i z więzień. Tam one były rejestrowane, one zachowały się w naszym archiwum w Katowicach. Na jednym z pierwszych komputerów jest głos, który rozpoznajemy, to jest głos Leszka Moczulskiego.
Ewelina Małachowska, Oddziałowe Biuro Edukacji Publicznej w Katowicach.
Robert Ciupa, Oddziałowe Biuro Edukacji Publicznej w Katowicach. Proszę Państwa, znajdujemy się aktualnie w areszcie przy ulicy Kilińskiego na otwarciu wystawy Oczy, uszy, bezpieki. Kwerenda trwała ponad półtora roku. Zbieraliśmy materiały z całej Polski, jednocześnie prosząc o pomoc naszych kolegów z Gdańska, z Poznania, bo także takie fotografie się tutaj znajdują.
Przede wszystkim takim dużym atutem tej wystawy są eksponaty, które udało nam się pozyskać z komend wojewódzkich policji w całym kraju, także z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Tutaj zbieranie tych wszystkich materiałów trwało około roku, więc tyle mniej więcej. I to, co udało nam się tutaj pozyskać, to wszystko jest na wystawie, można to zobaczyć.
Wystawa ma także charakter multimedialny. Państwo, którzy do nas przyjdą i będą zwiedzać wystawę, ona będzie czynna, przypominam, do 30 kwietnia w godzinach od 9 do 12, będą mogli nie tylko zobaczyć planszę z materiałami o inwigilacji prowadzonej przez Służbę Bezpieczeństwa, ale także materiały multimedialne. Prezentujemy tutaj filmy, które Bezpieka kręciła, między innymi w 1968 roku czy w 1988 podczas manifestacji, a także będzie można posłuchać podsłuchów, fragmentów, które zarejestrowała Służba Bezpieczeństwa w celach więziennych. Między innymi jest podsłuch Leszka Moczulskiego.
Takim naszym głównym celem była właśnie młodzież. Do niej chcieliśmy skierować tą wystawę i tutaj już dzisiaj organizowane są wycieczki, zorganizowane grupy. Będzie tutaj można to zwiedzać razem z przewodnikiem, który opowie nie tylko o samej wystawie, ale także o tym, jak Służba Bezpieczeństwa działała, właśnie opierając się na technikach operacyjnych. Więc przede wszystkim do młodzieży jest ta wystawa skierowana.
Otwarcie wystawy ma też służyć temu, żeby akcja promocyjna wpłynęła na to, że uda nam się pozyskać jeszcze więcej eksponatów. Szczególnie liczymy tutaj na aparaty fotograficzne czy sprzęt podsłuchowy, bo może jeszcze gdzieś jako taki się zachował.
Według mnie jest to bardzo dobra wystawa Wystawa edukacyjna, szczególnie dla młodego pokolenia, które tego po prostu nie znają. Na co dzień spotykam się z młodzieżą u nas w Muzeum Izbie Pamięci Kopalni Wujek i mówiąc o stanie wojennym, trzeba często używać argumentów w postaci dowodu. Czy mówiąc o systemie kartkowym, najlepiej jest te kartki pokazać, w ten czas dopiero się dociera do świadomości tych młodych ludzi. I ta wystawa pokazująca techniki operacyjne, przede wszystkim bogata ilość zdjęć wykonywanych w tych technikach, czy sposoby, w jaki sposób prowadzono infiltrację społeczeństwa, podsłuchy, śledzenie, jest to bardzo dobra rzecz. Rzecz pozwalająca na przybliżenie realiów życia w tamtym okresie. Wydaje mi się, że powinno to być pewnym obowiązkiem, żeby młodzież szkolna odwiedzała to miejsce, zwiedzała te wystawy. No wiemy, jak to wygląda w programach szkolnych dla historii, dla najnowszej historii praktycznie nie ma miejsca. Jeżeli my pozwolimy umrzeć tej pamięci, to po nas zostanie pustka, będzie to kolejna biała plama na kartach polskiej historii. Jeżeli w tej chwili się tego nie ujawni, to być może że za parę lat już do pewnych materiałów się nie dotrze. Bo i tak się dzieje, że w instytucji, w której się znajdujemy, w gmachu instytucji, w której się znajdujemy, też różne dokumenty wyciekają, mimo że są zarchiwizowane. Są ludzie, którzy na tym bardzo zależy, żeby prawda nie ujrzała światła dziennego.